Dobrowolscy. Mają razem 8 rąk i 8 nóg. Jest ich więc czworo. Tata, mama, Heniek i Elunia. Mieszkają w domu, jak my wszyscy. A dom, jak każdy dom, przykrywa dach. Chcę wam opowiedzieć, co dzieje się pod tym dachem. Złe czereśnie. Henio z wielce kwaśną miną wszedł do pokoju. Zaraz jednak wybiegł znowu i głośno płukał usta. Brrr, mamusiu, zawołał, gdy mama weszła do kuchni. Te czereśnie są złe. Oczywiście, powiedziała matka. Wrzuć je do kubła z odpadkami. Słoik się otworzył i czereśnie się zepsuły. Ale mogłaś mi o tym powiedzieć, mamusiu. Henio był zagniewany. Nie wiem, dlaczego miałabym o tym mówić. Przecież nie pozwoliłam ci w kuchni wyjadać ze słoików i rondelków. Ale ja byłem taki głodny. Chętnie zjadłbym już coś. Dobrze, synku, zaraz dostaniesz. I to, co przyniosę na stół, na pewno będzie ci smakowało. Jak myślisz, mamusiu, czy nie zaszkodziłem sobie tymi głupimi czereśniami? No, tych kilka czereśni nie mogło ci zaszkodzić, ale gdybyś zjadł cały słój, kto wie? Zresztą nie tylko takie czereśnie mogą człowiekowi zaszkodzić. Co jeszcze? Zapytał zdziwiony Henio. Złe czereśnie mogą zniszczyć żołądek, to jasne, prawda? Henio ze zrozumieniem skinął głową. A w pewnej teczce szkolnej znalazłam kilka książek. Henio spojrzał na matkę, a potem wbił wzrok w podłogę, jak gdyby tam zobaczył coś bardzo ciekawego. Jak myślisz, Heńku, czy te książki są lepsze od złych czereśni, na które się złakomiłeś? A cóż to szkodzi, jeżeli czasem tam zerknę? Henio był zmieszany. Raz zerknąć to znaczy to samo, co skosztować złych czereśni. Częste czytanie takich książek wprawdzie nie zepsuje żołądka, lecz serce. A czyje są te książki? Karola, który siedzi obok mnie. A więc mu je oddaj, zażądała matka z naciskiem. I już łagodniej dodała, zamiast tego dostaniesz książkę, która pomoże ci stać się dzielnym mężczyzną, kroczącym Bożymi drogami.